Dzień dobry. Ja nazywam się Mariusz Czyżewski, jestem psychoterapeutą. Praca z paradoksami w terapii krótkoterminowej jest fundamentalna, jest takim rdzeniem. Ale żeby wytłumaczyć, co to jest paradoks, nie jest proste, ponieważ paradoks sam w sobie jest paradoksem. Podam proste przykłady. Jeżeli teraz wydam wam, zróbmy prosty eksperyment. Jeżeli ja teraz wydam wam komendę, wydam wam rozkaz, polecenie. Nie myśl o białym niedźwiedziu. Nie myśl o białym niedźwiedziu. O pierwszym, co pomyślałeś, zapewne jest biały niedźwiedź. Każdy ma jakiś schemat jakiegoś białego niedźwiedzia w swojej głowie, który wywołał, przywołał. Tak samo jest z paradoksami. W poprzednim filmiku mówiłem o dziewczynie, która się nadmiernie czerwieniła. Poleciłem jej, żeby właśnie wywołać czerwienienie. Co się stało? Jeżeli będziemy wywoływać nasze natręctwo lub nasze niepożądane myśli, paradoksalnie będziemy je w stanie kontrolować. Takich oto paradoksów w psychoterapii krótkoterminowej jest naprawdę wiele. Kiedyś miałem przypadek, że przyszła do mnie pacjentka, która była chorobliwie zazdrosna o swojego męża. Nie była zazdrosna, czy ma kochanki, ale że się spotyka ze swoją biologiczną córką i oczywiście ona jako macocha niestety nie zaiskrzyło między dwoma paniami. No już była zawsze ta napięta taka atmosfera, że ojciec, kiedy on, jej partner, szedł na spotkanie ze swoją córką, czuło się takie napięcie, ona była poddenerwowana, a on jeszcze bardziej na złość po prostu przedłużał te spotkania, spotykał się w weekendy, się spotykał na cały dzień z nią. I ona mówi, czuję, że oni na mnie obgadują i tak dalej, i tak dalej. Poleciłem tej pani, żeby powiedziała, żeby zrobiła coś takiego. Od dzisiaj, kiedy mąż będzie wychodzić na spotkanie ze swoją córką, żeby mówiła, pamiętaj, nie wracaj zbyt wcześnie. Co się okazało? Że przez miesiąc mężczyzna skracał swoje spotkania i dzisiaj się spotyka co tydzień ze swoją córką, ale tylko na godzinę. Już nie spotyka się i nie przebywa ze swoją córką całymi dniami.
Paradoksalnie też jest tak, że co robi żona, żeby mąż ją nie zdradzał? Kontroluje go. Żona, która ma wiernego męża, bo czasami się zdarza, że kobieta jest zazdrosna o wiernego męża, często go kontroluje. Kontrolowanie swojego męża toruje drogę, żeby po prostu cię zdradził. Ponieważ wysyłasz mu komunikat, tak samo jak z tym białym niedźwiedziem, nie myśl o białym niedźwiedziu, nie myśl o białym niedźwiedziu. Paradoksalnie wywołujemy myśl białego niedźwiedzia. Tak samo gdyby żony zazdrosne będą swoim mężom robić ciągle, pokazywać swoją zazdrość, nie zdradzaj mnie, nie zdradzaj mnie, czy mnie zdradzasz, czy mnie zdradzasz, po prostu toruje, otwiera drogę, żeby mąż ją zdradził. Tak to funkcjonuje. Ja jestem Mariusz Czyżewski. Zapraszam Cię do lajkowania tego filmiku, subskrybowania i do zobaczenia do następnego razu. Życzę wszystkim miłego dnia.